Witam, Andrzej Eisler. Jesteśmy w Kamesznicy, w mojej części pasieki w Kamesznicy, w górze Kamesznicy, blisko przełęczy Koronka, czyli Ochodzitej. Koronka i Ochodzita są takie dwa miejsca charakterystyczne między Koniakowem a właśnie Milówką, Kamesznicą, pod Baranią Górą. I to jest część pasieki najbardziej oddalona od Węgierskiej Górki, bo 13 km. No i tutaj nawet fajnie się pracuje, ale pożytki na ogół są tylko na wiosnę. Jako że wiosna była trudna, no to zaczęło się tu dziać dopiero niedawno. Natomiast dzieje się bardzo dużo. Zrobiliśmy dzisiaj znowu stąd trzy odkłady. Jeden odkład był przeciwrojowy, czyli zabieramy w nim matkę, która wpadła w nastrój rojowy w bardzo dobrej rodzinie. Niestety to jest najlepsza metoda, zabierać matkę z częścią pszczół, tak jak już mówiłem w poprzednich filmach. A dwa inne odkłady zrobiliśmy po prostu no po to, żeby mieć czym pracować w przyszłym roku z bardzo też silnych rodzin. I nawet do jednego odkładu udało nam się włożyć matkę, która się już wygryzała z rodziny, z której właśnie dzisiaj się wygryzają matki, gdzie kiedyś zrobiliśmy odkłady przeciwrojowe i wywieźliśmy do Żabnicy. Także jest ciekawie. Przybyły nam dzisiaj trzy odkłady. W tych odkładach, które poprzednio robiliśmy właśnie przeciwrojowo, w pięciu, już matki pięknie czerwią, natomiast w tych rodzinach, z których robiliśmy odkłady, w niektórych już są nowe obleciane matki, już pięknie czerwią. Nie we wszystkich, bo w tych, co się dzisiaj na przykład wygryzała i wygryzła się nam, że tak powiem, jedna w rękach, a inne już były wygryzione i włożyliśmy ją do któregoś odkładu, to w tych dopiero się oblecą, nie? Ale w tej chwili jest dość dobrze, bo jest nadzieja, że no praktycznie jedna rodzina wysoko w górach na Krzusówce na wysokości 800 metrów, wczoraj stwierdziliśmy się, że się wyroiła i to jest jedyna, która w tym sezonie nam na razie, w tym trudnym sezonie się zdarzyło. Pomimo tego, że byliśmy Na urlopie <laughs> 10-dniowym. To było na tyle. No, musieliśmy stać skoro świt, no bo straszny upał, przecież nie można grzebać przy pszczołach przy takim upale. No ale inaczej się nie da. Także mamy przegląd tu zrobiony. Możemy spokojnie działać dalej gdzie indziej. Trzymajcie się zdrowo. Tu wasz leśnik w Beskidach, Andrzej Eisler. Nadaje z Kamesznicy Górnej pod Baranią Górą. Hej.